Cześć ciekawscy! Okazuje się, że ani mięśnie Chrisa Hemswortha, ani ładna twarz Brada Pitta nie zdołały pobić charyzmy i humoru Adama Sandlera, który drugi rok z rzędu został wybrany najseksowniejszym żyjącym aktorem. Że co? Sandler? Lepiej zostańcie z nami, by dowiedzieć się, jak to się stało i dlaczego żarty gwiazdy przebojowego filmu Zabójczy rejs są tak mocno krytykowane, do tego stopnia, że uważa się je za obrzydliwe, seksistowskie, a nawet rasistowskie. Nowy film Netflix z udziałem Jennifer Aniston i Adama Sandlera pojawił się na platformie streamingowej, wywołując wiele hałasu. Tylko podczas pierwszego weekendu film został obejrzany prawie z 31 milionów kont abonenckich. Z pewnością ten oszałamiający sukces wynika też z niezwykłego związku i chemii, które charakteryzują trwającą ponad 3 dekady przyjaźń między aktorami. Oczywiście, jak to w przypadku takiej produkcji gwiazd bywa, nie brakowało żartów między obojgiem przyjaciół zarówno w obrębie planu filmowego, jak i poza nim. Podczas niedawnego wywiadu Sandler ujawnił na przykład, że Aniston wysyłała mu żartobliwe wiadomości, odliczając dni, które pozostały do nakręcenia sceny ich pocałunku. Nawiasem mówiąc, gdy Sandler został zapytany o najbardziej niekomfortowe momenty produkcji, odpowiedział, że niewątpliwie to te, kiedy jego żona była obecna na planie. Bowiem Jackie Sandler zaliczyła malutki epizod w filmie, a jej postać pojawiła się w końcowych napisach jako świetnie wyglądająca stewardesa. Jednakże dyskomfort, o którym mówił Adam, nie ma nic wspólnego z zazdrością jego żony, bo jest raczej odwrotnie. Według aktora podczas sceny wspomnianego już pocałunku to właśnie Jackie poprosiła, aby pocałował Aniston z większą pasją i intensywnością. Chyba powinniśmy zaznaczyć, że Jennifer i Jackie są przyjaciółkami, a córki Sandlera, Sunny i Sadie, również były na planie. Dlatego wszystko było profesjonalne i pełne żartów. Zresztą Jackie zna już charakterystyczne poczucie humoru swojego męża, które tak w ogóle zostało odkryte, kiedy był bardzo młody. Nawet nauczyciele pozwalali Adamowi na występowanie w klasie, bo był szkolnym dowcipnisiem. Chyba nie pomylimy się, myśląc, że właśnie umiejętność rozbawiania innych pomogła mu też poderwać żonę. Jednak nie zawsze Sandler odbierany jest pozytywnie, ponieważ wielokrotnie jego żarty i poczucie humoru określano jako obrzydliwe, seksistowskie, a nawet rasistowskie. Jedną z opinii krytycznych wobec aktora wyraziła aktorka Rose McGowan, która w 2015 roku napisała na Twitterze, że na przesłuchanie do jednego z filmów Sandlera została poproszona o założenie prowokacyjnego stroju podkreślającego kształty. W dodatku za upublicznienie tego aktorka została zwolniona przez swoich agentów. Jednak sprawa z McGowan na tym się nie kończy. Podczas wywiadu dla E! Aktorka opisała humor Sandlera jako głupi i wulgarny. To dlatego, że jak wspomina, kiedy Netflix przekazał projekt Sandlerowi, on miał powiedzieć, że nazwa platformy rymuje się z Wet Chicks. Dla tych, którzy nie mówią po angielsku, wet oznacza mokry, a chicks dziewczyny. Chyba rozumiecie. Ale to nie była jedyna nieprzyjemna sytuacja, w którą zamieszany był Sandler. Podczas nagrywania The Ridiculous Six, także dla Netflix, co najmniej tuzin rdzennych Amerykanów opuściło produkcję ze względu na obraźliwe i rasistowskie komentarze oraz żarty Sandlera.
Tymczasem jednak najwyraźniej jego humor nadal jest lubiany przez wiele osób, ponieważ drugi rok z rzędu gwiazdor został wybrany najseksowniejszym żyjącym aktorem według międzynarodowej edycji magazynu Glamour. Niezależnie od tego, czy jesteście wśród tych, którzy lubią komedię tego aktora, czy raczej nie odnajdujecie dobrego smaku w żartach tego komika, producenta, scenarzysty i muzyka, pozostaje on bez wątpienia jednym z najpopularniejszych gwiazd tego gatunku. Nie bez powodu osiągnął tak oszałamiający sukces swoim najnowszym filmem i posiada majątek szacowany na 420 milionów dolarów. Ale lepiej powiedzcie nam, ciekawscy, czy lubicie humor Adama Sandlera, czy nie. Zgadzacie się, że jest najseksowniejszym aktorem na świecie, czy nie? Piszcie w komentarzach i nie zapomnijcie zasubskrybować naszego kanału oraz zostawić lajka pod filmem. Do usłyszenia następnym razem.